Ten wymiar istnieje tuż obok naszego, jednak nie wszyscy możemy go dostrzec. Zamek w Malborku skrywa w swoich murach wiele tajemnic. Nie oszczędzono mu klątw, tragicznych zdarzeń oraz rytuałów czarnej magii. Zamek w Malborku został wzniesiony przez rycerzy zakonu Szpitala Najświętszej Marii Panny z Domu Niemieckiego w Jerozolimie, potocznie zwanymi Krzyżakami. I choć zakon i jego potęga dawno już przeszły do historii, to pozostawili oni wiele dzieł architektonicznych, z czego zamek w Malborku to największa twierdza gotycka w Europie, która otrzymała nazwę Marieburg, czyli Gród Marii. Wiele duchów i zjaw zajmuje mroczne podziemia i tam przechadza się po ponurych lochach. Ponoć można usłyszeć ich wołania i lament. Istnieje też korytarz, przez który nie wiadomo dlaczego boją się przejść psy. Czyżby wyczuwały złe moce? W zamku malborskim jest również kaplica świętej Anny, w której po dzień dziś spacerują duchy spoczywających w niej zmarłych dostojników. Historia kaplicy świętej Anny mrozi krew w żyłach. Otóż w górnej części muru rozdzielającego kaplicę świętej Anny, tak po stronie zachodniej, jak i w ścianie wschodniej, murarze pozostawili dwa małe otwory. Przez jeden z nich można było zajrzeć do zamkowej piwnicy, natomiast przez drugi do kaplicy. Zastanawiające jest to, w jakim celu je zostawiono. Faktem jest, że owe otwory znajdowały się naprzeciwko siebie i były wielkości zwykłej cegły. Jednak pewnego dnia przy wykonywaniu innych robót murarskich nakazano jednemu z robotników zamurować zagadkowe luki. Tak też się stało. Murarz wziął dwie cegły, nałożył na nie zaprawę murarską i zgodnie z poleceniem zatkał oba otwory. Rankiem następnego dnia stwierdzono, że obie cegły zniknęły. Początkowo myślano, że murarz nie wykonał zleconej pracy. Dlatego zadanie powierzono innemu murarzowi, który uporał się z tą pracą bardzo szybko. Jakie było zdziwienie, kiedy okazało się, że cegły zniknęły, a w murze były znowu tajemnicze otwory. Kolejny raz zamurowania dokonano pod nadzorem przeora zakonu, lecz i ta praca okazała się daremna. Potem podejmowano jeszcze wielokrotnie próby zamurowywania dziur, ale i one nie przyniosły rezultatu i tak zaniechano tych bezowocnych prac. Zadziwiające było to, w jaki sposób i gdzie ginęły cegły. Twierdzono, że jest to sprawka sił nadprzyrodzonych, że to duchy zmarłych wielkich mistrzów zakonu wyjmują nocą cegły, by móc przechodzić z kaplicy do sali zamkowej, gdzie prowadzą rozmowy.
Rzekomo niejeden świadek widział przechodzące z kaplicy cienie, które o północy w czasie trwania pełni księżyca zmierzały na drugą stronę. Kolejna historia dotyczy zamkowego skarbca, a dokładnie zuchwałego porwania, którego mieli się dopuścić prości piekarze. Na zamku było kilka skarbców, ale ten w zachodnim skrzydle był najważniejszy. Nim zarządzał wielki skarbnik, który mieszkał za ścianą w sąsiedniej komnacie. Można by było rzec, że do pracy miał bardzo blisko. Skarbiec był dobrze strzeżony, zamykany na dwoje drzwi, a dla bezpieczeństwa do jego otwarcia potrzebne były aż trzy klucze. Po jednym z nich mieli wielki mistrz, wielki kontur oraz wielki skarbnik. I dopiero kiedy ta wielka trójka zebrała się razem, skarbiec było można otworzyć. Jak więc prostym piekarzom udało się ich przechytrzyć i okraść skarbiec? Otóż posłuchajcie. Piekarze dowiedzieli się, że skarbiec, o którym jest mowa, znajduje się nad piekarnią, w której pracowali, więc nad swoją głową mieli najprawdziwsze skarby. Plotka głosiła, że złote pieniądze nie mieszczą się już w skrzyniach i usypane są wprost na posadzce. Gdy mężczyźni zrobili dziurę w sklepieniu, okazało się, że złote pieniądze zaczęły im się sypać na głowę. Sprytni piekarze nie czekali. W pośpiechu opuścili zamek. Niestety krzyżacy szybko złodziejaszków złapali i osądzili. Kara była okrutna. Nikczemnicy zostali straceni poprzez powieszenie. Od tego czasu ich dusze błąkają się, zjawy przemierzają korytarze i hole zamku, ponoć w poszukiwaniu złotych monet. Najczęściej pojawiają się w miejscu, gdzie niegdyś znajdowała się piekarnia. Istnieją świadkowie, którzy twierdzą, że widzieli duchy piekarzy na własne oczy. Na zamku straszą też upiory rycerzy, których można spotkać zakrwawionych i trzymających pod pachą swoje odcięte w bitwie głowy. Zamek Malborski posiadał niegdyś tajemne podziemne przejście. Stanowiło ono w istocie wydrążony w ziemi korytarz, który prowadził z piwnicy zamkowej do miasteczka o nazwie Nowy Staw. Przejście to umożliwiało tylko wtajemniczonym wyjście i wejście do zamku. Przed wielu laty pewien pielgrzym odważył się wejść do mrocznego korytarza. Nie uszedł jednak daleko, bo w ciemności usłyszał zbliżające się kroki oraz pobrzękiwanie ciężkiej żelaznej zbroi. Zamarł w bezruchu, wtedy też zobaczył niewyraźne postacie wychodzące z głębi korytarza. Były to straszne upiory z bezgłowymi rycerzami na czele. Te przeraziły go i pielgrzym uciekł stamtąd z krzykiem na ustach, ledwie żywy ze strachu. Wybiegł, nie oglądając się za siebie.
Od tego wydarzenia wejście zostało zasypane, mimo to raz w roku, a przypada to w noc, którą kończy się stary rok, a zaczyna nowy, pojawia się tam bezgłowy koń. Zjawa obiega trzykrotnie zamek i potem znika. Wiele osób przysięga, że słyszało odgłos końskich kopyt, które niosły się w ciszy nocy. Na koniec historia, która mogłaby mieć raczej miano cudu. Żył niegdyś pewien brat zakonny, którego pobożność oraz życie w wielkiej świętości budziła powszechny podziw. Przed wyruszeniem do walki z wrogimi Litwinami owy brat wziął udział najpierw w uroczystej mszy świętej odprawionej w Wielki Piątek w miejscowym kościele zamkowym. Księża zakonni umieścili w kościele na niewielkim podwyższeniu krzyż z figurą Zbawiciela, aby bracia mogli pocałunkiem oddać mu należną cześć. Kiedy przyszła pora na brata Gisberta, ten podszedł do krzyża i chciał się pochylić, by złożyć pocałunek na czole Zbawiciela. Wówczas ręce ukrzyżowanego Chrystusa uwolniły się i objęły swego sługę. Brat Gisbert zginął bohaterską śmiercią w walce przeciw Litwinom. Ciekawostka. Na 12 do 15 milionów szacuje się liczbę cegieł tworzących dzisiejszą bryłę zamku w Malborku.